Raz, dwa, trzy, cztery. Oj, dobrze.
Trzeba nie wymyślać.
Dobrze, dobrze. Dobra, wszyscy widzieli? Wszyscy wiedzą, jak to zrobić?
Wszyscy jesteśmy! Ej, wszyscy jesteśmy!
Krasnoludkami! Wszyscy jesteśmy! Krasnoludkami!
Krasnoludki! Krasnoludki!
Krasnoludki! Krasnoludki! Krasnoludki! Krasnoludki! Krasnoludki!
Wszyscy jesteśmy krasnoludkami!
Dobra,
Jesteśmy krasnoludkami! Wszyscy jesteśmy krasnoludkami! Wszyscy jesteśmy krasnoludkami! Wszyscy jesteśmy krasnoludkami!
Będziemy brali wspólnie. Pokażę wam, zobaczcie. Z tyłu, poczekaj, yy, Miłosz. Takie mamy taśmy, widzicie, żółte. Taśmy się odkleja tak, że ściąga się ten żółty papierek i to jest taśma. Tym się przykleja do domku, tak?
Popatrzeć można, zobacz.
Nikola. Ale tak. Tu niżej też.
Ja zaraz powiem, poczekaj. Jeszcze chmurkę potrzebuję. Kto ma chmurkę?
Proszę, teraz przyklejamy na równo z płotkiem tutaj. Hania, już, momencik, momencik.